Dzień dobry, dzisiaj nietypowo, bo nie o ubezpieczeniach i nie o finansach. Dzisiaj chciałabym troszeczkę powiedzieć o zdrowiu. Media straszą nas koronawirusem. Mamy w ogóle taki okres zachorowań na różne wirusowe i bakteryjne choroby. Przedwiośnie jest takim też momentem, kiedy organizm jest tak naturalnie troszeczkę osłabiony, szczególnie w naszym klimacie, kiedy mamy mniejszy dostęp do owoców świeżych i one też po tym przejściu okresu zimowego też troszkę są mniej wartościowe, bo czasem mrożone, czasem przetworzone i nawet te takie niby świeże też troszeczkę tracą na wartości. Więc warto zadbać o to, żeby organizm wzmocnić i nawet gdyby nam się zdarzyło z tym wirusem zetknąć, z tym paskudnym koronawirusem, którym nas wszyscy straszą, to myślę, że spory wpływ mamy na to, żeby organizm go po prostu zwalczył i żeby się nic złego nie stało i żeby skończyło się happy endem. Ja nie działam w firmie, która ma w ofercie suplementy jakoś tak biznesowo, natomiast dbam o swoje zdrowie i zdrowie swojej rodziny i od jakiegoś czasu korzystam z suplementów z jednej firmy. Firma nazywa się L R i sama na, na własnej skórze sprawdziłam, że te suplementy działają, przynoszą pozytywne efekty. Głównie zaczęłam je brać pod tym kątem, że no narozrabiałam sobie, jeżeli chodzi o poziom cholesterolu. Coś trzeba było z tym zrobić. Mam dzięki tej firmie zbilansowaną dietę. Udało mi się już poprawić wyniki. Czuję się dużo lepiej, ale też jest tutaj sporo takich preparatów, które wpływają na odporność organizmu i myślę, że to jest naprawdę dobry czas, żeby o tym pomyśleć i wzmocnić się w ten sposób, żeby nie być gołosłownym, że sobie jakimiś ulotkami będę tutaj Państwa zachęcać. To mam to rzeczywiście w domu i używam. To są takie preparaty, które się nazywają kolostrum. Ta wersja jest w płynie, ta wersja jest w kapsułkach. W zależności od tego, którą formę po prostu wolicie, to to możecie stosować. Ja brałam w płynie, córcia w kapsułkach, bo jej tak było wygodniej. Stwierdziła, że to tak może mniej jej smakuje. E, oprócz tego podstawą do brania wszystkiego jest w tej firmie Aloes. Ja go niestety w tej chwili nie posiadam, bo właśnie się nam skończył i czekamy na dostawę. E, drugim preparatem jest taki zestaw ProBalance. To są głównie różnego rodzaju minerały, które pomagają z, właśnie taki balans, czyli równowagę w organizmie stworzyć, który pomaga nam jakby w funkcjonowaniu takim codziennym, prawidłowym, tak? Także to jest taka podstawa.
Oprócz tego, jeżeli chodzi już o samą odporność, preparat Pro dwanaście to z kolei jest dwanaście szczepów różnych bakterii, które mają jeszcze prebiotyk dodany, pozwalający tym bakteriom zaimplementować się w naszym organizmie i tam sobie działać pozytywnie. I te bakterie jelitowe działają w bardzo dużym stopniu też na naszą odporność, więc warto o tym pomyśleć. Oprócz tego y, mamy jeszcze taki preparat Vita Active, w którym jest mnóstwo witamin, tak zwana bomba witaminowa, y, głównie z owoców takich skoncentrowanych w tej buteleczce, w takim zawiesistym płynie, bardzo smacznym, słodziutkim. No, to jest też taki suplement, który uzupełnia te braki, które możemy mieć w związku z naszą dietą i też pomaga w odporności. Oczywiście jest w firmie mnóstwo jeszcze różnych innych suplementów. Myślę, że jeżeli macie Państwo jeszcze jakieś dolegliwości, to też można sobie je złagodzić w ten sposób albo zapobiec ich powstawaniu. Doszłam do wniosku, że ponieważ jest taki teraz czas trochę może i siania trochę strachu i paniki, to zamiast się wzajemnie straszyć i nakręcać, to po prostu trzeba zadbać o swoje zdrowie na zasadzie zapobieżenia tym takim niefajnym skutkom ewentualnego zarażenia. Ja przyznam, że czuję się bezpieczniej, dużo bezpieczniej, biorąc te suplementy i też polecam, gdyby ktoś chciał się dowiedzieć czegoś więcej, to oczywiście chętnie się spotkam i coś tam powiem jeszcze dodatkowo, ewentualnie wyślę jakieś informacje. Kłaniam się ślicznie, dużo zdrowia życzę i do widzenia.